Shot, Kurt Sloane.
Mogła iść Ela do lekarza i powiedzieć tak. Proszę pana, panie lekarzu, bo ten mój chuj to tak chla tę wódkę, odpala internet i pokazuje swoją gębę i się wszyscy z niego śmieją. I ten pan lekarz mówi tak. Pani droga Elko, milionerko, <laughs> to ja pani dam takie lekarstwo, pani temu dziadowi będzie wrzucać do zupy. I dlatego zupa była zasłona.
Masz musztardę, ketchup, bo to wszystko niesłone.
Kiedyś Eli mówię, Eluniu, ty to masz COVID czy co, bo masz zupę taką, przesoliłaś, a czasami przepieprzyła. Nie, dobrze się czuję. A, widzisz. Dlatego ja nie polubiłem tego alkoholu. A przecież sami dobrze wiemy, że na Esperal idzie się do krawca, ale można też jeszcze połknąć to w zupie. Bo ja tu muszę z Elą poważnie porozmawiać, czy mi nic nie dosypywała do zupy. Jak wszystko już uzgodnię i będę wiedział, że ten mój wstręt do wódki wynikał z tego, że tutaj byłem podtruwany, to wtedy musimy inaczej załatwić. To nie ma tak,